Osoby zatrzymane zostały złapane na gorącym uczynku. W trakcie realizacji kontroli tych punktów okazało się, że trwa jakby sprzedaż online'owa, też i ilość zatrzymanych, zatrzymanego towaru, bo to jest blisko trzydzieści pięć tysięcy sztuk podrobionej odzieży, no, świadczy, że była to grupa duża, dobrze zorganizowana, która jakby sprawiła sobie z tego procederu stałe źródło dochodu.
K A S skontrolowała jedenaście miejsc na terenie Piły i Trzcianki. W trzech punktach trwała sprzedaż za pośrednictwem transmisji w internecie. Zatrzymane osoby są obywatelami Polski i krajów Europy Wschodniej. Usłyszeli już zarzuty. Na poczet przyszłych kar i odszkodowań zabezpieczono sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Policja Skarbowa kontaktuje się teraz z przedstawicielami ekskluzywnych światowych marek, by ustalić dalsze działania. Jeśli z tych ubrań w łatwy sposób można usunąć znaki marki, to często te skonfiskowane rzeczy trafiają do organizacji pomocowych. Te produkty, z których nie da się usunąć markowych oznaczeń, są trwale niszczone.